Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik, w którym pokażę Wam, jak wygląda komosa rózgowa oraz bataty. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Kilka dni temu na Instagramie, gdzie Was zapraszam, dodałam zdjęcie komosy rózgowej. Zdjęcie to dodałam z zapytaniem, czy wiecie, co to za roślina. Niestety nikomu nie udało się odpowiedzieć poprawnie, więc teraz na filmiku pokażę Wam, jak wygląda komosa rózgowa, która już jest dość dużą rośliną. Tutaj niestety trochę się pokłada, więc będę musiała postarać się ją jakoś lekko podeprzeć, pomóc. U mnie komosa rózgowa była wysiewana z nasion, potem sadzona do gruntu. Aktualnie, jak widzimy, ma zawiązane piękne owoce. Ma ich bardzo dużo. Większość z tych owoców jest jeszcze niedojrzała, zielonych. U mnie rośnie w towarzystwie cebuli, ale w zasadzie to nie przeszkadza niczemu. Super rosną razem. Co do tego, czy sprawiała trudności ta komosa rózgowa w uprawie, to nie. W zasadzie niczym nie zajmowałam się, nie pielęgnowałam, tylko było od czasu do czasu podczas suszy podlewana. Co do tego, jak wyglądają owoce, to są takie fajne, malutkie, czerwone. Zastanawiam się szczerze, czy ona już jest gotowa do jedzenia, bo nie do końca jeszcze jest czerwona, więc jeszcze kilka dni poczekam. Na chwilę obecną nie potrafię powiedzieć, jaki ma smak. Jest to takie coś dla mnie aktualnie trochę dziwnego jeszcze w smaku, więc jak już poczekam jeszcze parę dni, to dam Wam znać, czy faktycznie smak się coś zmienił, czy nie. Tutaj moja cebula. Jedna jest mniejsza, druga większa, ale to nic. Będzie sobie pomalutku dojrzewała. Jest tutaj bardzo gęsto, ale będę wyrywała systematycznie do obiadu. Komosa rózgowa się ładnie rozrosła. Ma piękne listki, super jest zielona. Jeszcze listków w zasadzie nie jadłam, ale powiem Wam, że spróbuję i też Wam dam znać gdzieś w innych filmikach, więc zachęcam do subskrypcji kanału. Piszcie w komentarzach, czy Wy kiedykolwiek mieliście do czynienia z tą rośliną u siebie w ogrodzie. Jeżeli tak, to piszcie, jak Wam smakują te owoce, czy one mają jakiś fajny smak, czy faktycznie takie coś dziwnego, bynajmniej w moim odczuciu. Jestem zdziwiona, że tak pięknie zaowocowała.
Co mnie akurat cieszy, pięknie wygląda, było wtedy bardzo dużo owadów, jak były kwiaty, więc super. Tutaj jest mój batat. Batat wygląda super, pięknie się pomalutku rozrasta. Na chwilę obecną jeszcze nie będę robiła mu podpór, ale już niedługo myślę, że coś będę musiała zacząć działać. Fajnie, batat rośnie, ale jak zwykle u mnie wszystko zarośnięte, więc trochę muszę wyplewić. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Piszcie, jak tam Wasze bataty. Cześć!